W tym zadaniu musimy wyznaczyć zbiór rozwiązań następującej nierówności z wartościami bezwzględnymi. Możemy zauważyć, że to wyrażenie x kwadrat minus cztery ma bardzo dużo wspólnego z tym wyrażeniem x minus dwa, ponieważ jeżeli wzorem skróconego mnożenia zamienimy to x kwadrat minus cztery na iloczyn różnicy i sumy dwóch liczb, to będziemy mieli x minus dwa razy x plus dwa pod wartością bezwzględną. No i pojawi nam się tutaj taki sam nawias, jak występuje w nierówności po prawej stronie, czyli x minus dwa. No i w tym momencie możemy sobie rozbić tą jedną wartość bezwzględną na iloczyn dwóch wartości bezwzględnych. Wartość bezwzględna z x minus dwa razy wartość bezwzględna z x plus dwa, ponieważ wartość bezwzględna iloczynu dwóch liczb to jest iloczyn wartości bezwzględnych z tych liczb, czyli mamy, że taki iloczyn jest mniejszy od x minus dwa. No i teraz aż prosi się, żeby podzielić tę nierówność stronami przez tą wartość bezwzględną x minus dwa. Wiemy, że dzielimy na pewno przez liczbę nieujemną, ponieważ wartość bezwzględna jest dodatnia, czyli znak się na pewno nam nie zmieni, ale nie mamy pewności, czy nie dzielimy przypadkiem przez zero, dlatego musimy sobie tutaj założyć, że x minus dwa jest różne od zera, czyli że x jest różne od dwóch i oddzielnie musimy sprawdzić, co się dzieje dla x równego dwa. No to napiszmy sobie od razu, żeby o tym później nie zapomnieć, że dla x równego dwa mamy po lewej stronie mamy zero, no bo tutaj jest dwa minus dwa, zero, zero razy cztery, zero razy cztery to będzie zero, a po prawej stronie mamy dwa minus dwa, czyli też zero, czyli mamy nierówność zero mniejsze od zera, czyli nierówność jest sprzeczna, czyli dla x równego dwa nie mamy rozwiązania, czyli bardzo dobrze, że sobie założyliśmy, że x jest różne od dwóch. Możemy zapomnieć o tym x i dalej sobie rozwiązujemy naszą nierówność, dzieląc ją stronami przez takie wyrażenie. Dzięki temu znikają te wyrażenia po obu stronach. Po lewej stronie zostaje po prostu wartość bezwzględna z x plus dwa, a po prawej stronie wartość bezwzględna z x minus dwa na wartość bezwzględna z x minus dwa to jest po prostu jeden. No i teraz rozwiązujemy taką prościutką nierówność z jedną wartością bezwzględną. Piszemy, że to x plus dwa musi być mniejsze od jeden. Zmieniamy ten znak obracając o dziewięćdziesiąt stopni zgodnie ze wskazówkami zegara i dostajemy spójnik logiczny i. X plus dwa, odwracamy znak na przeciwny, czyli większe, i liczbę po prawej stronie na przeciwną, czyli od minus jeden. Z pierwszego otrzymujemy, że x musi być mniejszy od minus jeden i z drugiego otrzymujemy, że x musi być większy od minus jeden minus dwa, czyli od minus trzech. Czyli ostatecznie otrzymujemy, że x musi należeć do zbioru od minus trzech otwarty do minus jeden otwarty. No i to jest rozwiązanie naszej nierówności, czyli poprawna jest odpowiedź B.